Jak dobrze nastawić się na trening? Hej! Tutaj jesteś w właściwym miejscu, by dowiedzieć się, jak dobrze nastawić się na trening. Czy już kiedyś zastanawiałeś się, dlaczego nie zawsze osiągasz zamierzone rezultaty na treningu? Dzisiaj pokażę Ci kilka trików i porad, które pomogą Ci zdobyć motywację i skoncentrować się na treningu. Pierwszym krokiem jest określenie celu treningowego. Czy chcesz zbudować masę mięśniową, zrzucić zbędne kilogramy, czy może poprawić swoją kondycję? Jeśli jasno określisz swój cel, łatwiej będzie Ci zaplanować swoje treningi i osiągnąć zamierzone rezultaty. Kolejnym ważnym czynnikiem jest dobór odpowiednich ćwiczeń. Musisz dostosować swoje treningi do swoich celów. Jeśli chcesz zbudować masę mięśniową, skup się na treningu siłowym. Jeśli zależy Ci na zrzuceniu kilogramów, skoncentruj się na treningu cardio. Pamiętaj, że różne ćwiczenia mają różny wpływ na nasze ciało, dlatego ważne jest, aby wybrać te, które będą dla Ciebie najbardziej efektywne. Kolejna sprawa to motywacja. Znalezienie motywacji może być trudne, ale kluczem jest znalezienie czegoś, co Cię inspiruje. Może to być ulubiona playlista z mocnymi utworami, trener personalny lub po prostu wizja osiągnięcia swojego celu. Pamiętaj, że każdy ma inne źródła motywacji, więc nie porównuj się do innych i znajdź to, co działa dla ciebie. Ważne jest również, aby odpowiednio zadbać o swoje ciało przed treningiem. Pamiętaj, aby dobrze się rozgrzać przed każdym treningiem. Wykonaj kilka dynamicznych rozciągnięć, aby przygotować swoje mięśnie i stawy do aktywności fizycznej. To pomoże Ci uniknąć kontuzji i maksymalizować efektywność treningu. Następnie omówimy odpowiednią dietę. Prawidłowe odżywianie się ma ogromne znaczenie dla Twojego sukcesu treningowego. Musisz dostarczać swojemu organizmowi wystarczającą ilość energii i składników odżywczych, aby móc trenować efektywnie i skutecznie regenerować się po treningu. Pamiętaj, że jedzenie jest paliwem dla Twojego ciała, więc wybieraj zdrowe i odżywcze produkty. Na koniec, nie zapominaj o odpowiednim odpoczynku. Twój organizm potrzebuje czasu na regenerację, więc daj mu szansę na to. Pamiętaj, że regularny sen, relaks i czas wolny są równie ważne jak trening. Pozwól swojemu ciału na pełne odprężenie, aby móc wrócić do kolejnego treningu ze zdwojoną energią. No i to już wszystko. Pamiętajcie, że kluczem do sukcesu jest dobra motywacja, odpowiednie ćwiczenia, prawidłowe odżywianie się, rozgrzewka, regeneracja i w końcu cieszenie się tym, co robicie. Bądźcie konsekwentni, zawsze dążcie do swoich celów i nie zapominajcie o radości płynącej z treningu.